A więc tak, em, drodzy Państwo, zapewne równie często tak jak ja miewacie tak, że chcielibyście sobie obejrzeć jakiś film, nawet macie pomysł jaki, wpisujecie tytuł, nie ma. No ja tak miewam często ostatnio. I właśnie o tym filmie będzie nasza kolejna gra, więc poproszę Państwa o tytuł jakiegoś filmu.
Milczenie owiec.
Był już ten film. Chodzi o taki film, którego jeszcze nie było, a który byś chciał obejrzeć.
Pływający samuraj.
Pływający samuraj.
Pływający samuraj.
On już dostał za dużo cukierków.
Dobra. Tak, ale tytuł jest bardzo dobry.
No to masz.
Teraz poprosimy Państwa o wybór jednej osoby z nas, która zostanie reżyserem tego filmu.
Gosia.
Gosia. Gosia.
Gosia jest reżyserką. No to zaczynamy.
Pięć.
Pięć.
Cztery, trzy, dwa, jeden, impro!
Pomszczę całą swoją rodzinę. Zabiję złych samurajów. Jestem ostatnim dobrym roninem.
Źle, Obi-san! Źle wiosłujesz! Musisz wiosłować z użyciem energii chi od środka. Spróbuj!
Tak, mistrzu.
Lepiej! Lepiej! Musisz stać się jednym z łodzią.
Czuję korniki. Nienawidzę.
Ale zatrzymaj się! Pozwól, że przejdę po tej wodzie. Następne zadanie. Wytęp korniki. To już trzy. Bardzo dobrze.
Wyczuwam to także jeszcze jedną energię. To nie jest kornik.
Zbliżasz się do trzeciego i ostatniego zadania.
Na to zadanie przygotowany byłem już wcześniej. Pokonam złego samuraja.
Aby pokonać złego samuraja, pamiętaj, najpierw musisz pokonać siebie.
Nie, nie, stop! Stop! Było, wiecie, nie było tego uczucia. Zróbcie to tak, jakbyście byli w kreskówce dla dzieci. Tak, w kreskówce dla dzieci. Akcja!
Ajejejejejeje, ajejejejejeje, zły samuraj nie straszny mi.
O, ho, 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 ho.
Witaj, mistrzu Zen, jak ja cieszę się.
Witaj, samuraju, jak powodzi ci się.
Płynę, by pokonać złego samuraja.
Pam- Pamiętajcie, dzieci, nie próbujcie pływać same w łódce. Dobrze, zatem pierwsze zadanie. Musisz wyłapać kurniki. Tylko nie zabij żadnego, bo tak nie robią dzieci.
O! To ja nie wyciągnę mojego miecza w takim wypadku.
O nie, miecze są niebezpieczne.
Jeden korniczek.
Bardzo dobrze, schowaj go do pudełeczka, żeby mu się nic nie stało.
Drugi korniczek.
To już dwa, dwa korniczki.
Jeden, dwa,
Trzy korniczki.
trzy korniczki schowane.
I teraz ostatnie zadanie.
Wyczuwam, że będzie to coś dużego.
Tak, będzie to coś dużego, ale o tym dowiemy się w następnym odcinku. Zapraszamy.
Nie no, stop! To jeszcze nie jest to. Musimy spróbować czegoś innego, czegoś z pasją, aby to ruszyło. Rozumiecie? Zróbcie to tak, gdyby to był bardzo smutny film. Melodramat. Wiecie, ktoś umiera. Akcja!
Straciłem żonę. Straciłem dzieci. Wszyscy zostali ci przez złego samuraja.
Stój, Obi-san. Jesteś moim ostatnim podopiecznym. Straciłem dziewięćdziesięciu dziewięciu podopiecznych. Jeszcze ten deszcz zacina. Jest taka smutna pogoda.
Mistrzu, ja też nie wiem, czy ja to przeżyję.
Ani ja.
Takie smutne.
Pozostaje tylko dobić te nieszczęsne korniki, po prostu nie zostaje nic innego.
Nie chcę tego robić. Raz, dwa, trzy. Czy mam schować trupy do pudełeczka?
Czy to ma sens? Ja nie wiem, czy to ma sens, ale schowaj.
Wyczuwam coś dużego.
Tak, zbliża się koniec. Nieuchronnie.
Nie chcę dalej żyć. Mistrzu.
Nie żyj.
Stop, stop! Było lepiej, było lepiej. Ale idźmy w inną stronę, słuchajcie, idźmy w inną stronę. Wyobraźcie sobie, że jesteście postaciami z takich gier komputerowych, wiecie. Tu, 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 tu. Ta muzyczka. Tak, musicie być tymi postaciami. Tak jak w Mortal Kombat. Akcja!
Come to here!
Obi, nie mnie!
Fight! Korniki!
A B, A B, A B, A B.
Let's finish them!
Finish yourself, Obi! Finish yourself! We'll see!